Dzień dobry, witamy wszystkich. Naszym tematem wystąpienia jest negatywny a pozytywny wizerunek kobiety w mediach. Z racji tego, że media to dość szerokie pojęcie, a my mamy ograniczony czas, postanowiłyśmy zawężyć ten temat do aplikacji Instagram. Nasze wystąpienie będzie polegać na krótkim wyjaśnieniu, czym jest Instagram, a także na przedstawieniu negatywnego i pozytywnego wizerunku kobiety na tej platformie. Myślę, że większość z Państwa tutaj na sali posiada tą aplikację na swoim telefonie. Instagram powstała, powstał w roku dwa tysiące dziesiątym. Został założony przez dwóch biznesmenów. Dwa lata później został wykupiony przez Facebooka. Teraz przedstawię krótkie główne cechy Instagrama. Instagram to przede wszystkim platforma do publikowania zdjęć. Z czasem została unowocześniona i można też tam publikować filmy, zwane aktualnie reelsami, po polsku rolkami, i są to parosekundowe filmy. Kolejna funkcja to Stories. Jest to również dodawanie, um, dodawanie krótkich, krótkich filmów oraz zdjęć, które znikają po dwudziestu czterech godzinach. Kolejna funkcja to Direct. Jest to funkcja umożliwiająca użytkownikom wysyłanie wiadomości prywatnych do innych użytkowników.
Obecnie media, szczególnie platformy społecznościowe takie jak Instagram, mają ogromny wpływ na to, w jaki sposób są postrzegane kobiety przez innych, ale także przez samych siebie. Instagram z jego idealizowanymi obrazami piękna, stylu życia i sukcesu często kryje nienaturalne standardy, które mogą prowadzić do poczucia niskiej samooceny i niepewności u kobiet. Zwłaszcza narażone na negatywny wpływ mediów są nastolatki. Młode dziewczyny, widząc na Instagramie tak zwane idealne kobiety, zaczynają dostrzegać u siebie coraz więcej niedoskonałości, co prowadzi do niepewności siebie, braku samoakceptacji, a czasami nawet do depresji. Jak podaje Wall Street Journal, jedna na trzy dziewczyny, które nie akceptują swojego ciała, ciała po przejrzeniu aplikacji, czyli Instagrama, czuje się jeszcze gorzej. Według zamieszczonego raportu z wewnętrznej komunikacji Facebooka wynika, że wpływ Instagrama na nastolatki jest negatywny. Pogarsza on samopoczucie trzydziestu dwóch procent dziewczynek, które mają problem z samoakceptacją. Jak uważa Wall Street Journal, Facebook prowadził badania na tym polu przez trzy lata, ale do dnia dzisiejszego nie podzielił się oficjalnymi wynikami. Wizerunek kobiety w mediach jest tematem dosyć kontrowersyjnym ze względu na to, że są różne opinie na temat godności kobiety i jej kobiecości. Negatywny wizerunek na Instagramie według naszej opinii jest y, bardziej promowany i ma większe poparcie i zasięgi. Tak zwane antywartości kobiety są chętniej promowane i wspierane przez użytkowników niż na przykład wartości tradycyjne.
Negatywny wizerunek kobiety na Instagramie może być kształtowany przez wiele czynników, na przykład przez presję dotyczącą wyglądu. Instagram jest platformą, na której często prezentuje się idealizowane wizerunki. Kobiety mogą czuć presję, by wyglądać w określony sposób, co prowadzi do porównywania się z nierealistycznymi standardami urody. Filtry i edytowanie zdjęć mogą pogłębiać te negatywne uczucia. Celebrytka Caroline Maria Derpieński jest przykładem osoby, która mocno retuszuje i przerabia swoje zdjęcia, nadając im nienaturalny wygląd. Takie przesłanie może negatywnie wpływać na jej obserwatorów, wzmacniając poczucie, że naturalny wygląd nie jest wystarczający i że trzeba dążyć do sztucznie wykreowanego ideału piękna. Innym przykładem jest Wiktoria Supocińska, znana z zamiłowania do zabiegów chirurgicznych i medycyny estetycznej. Jej wygląd, przypominający lalkę, jest wynikiem licznych interwencji kosmetycznych, co promuje nienaturalne standardy piękna. Poprzez swoją działalność w mediach społecznościowych Wiktoria może negatywnie wpływać na odbiorców, sugerując, że operacje plastyczne są konieczne, by osiągnąć ideał piękna. Takie przesłanie ma również presję na młode osoby, by dążyły do sztucznie wykreowanego wyglądu, zamiast akceptować i doceniać swoje naturalne piękno. Drugim czynnikiem kreowania negatywnego wizerunku kobiety w mediach jest hiperseksualizacja. Niektóre treści na Instagramie promują wizerunki, które uprzedmiotawiają kobiety, koncentrując się głównie na ich fizycznych atrybutach, zazwyczaj na ciele, zamiast tego, żeby koncentrować się na osobowościach, na talentach, na osiągnięciach czy sukcesach kobiety. To wpływa na postrzeganie własnej wartości opartej głównie na wyglądzie zewnętrznym, a nie wewnętrznym. Kont o podobnej treści jest bardzo dużo, oto są niektóre z nich, głównie to są influencerki amerykańskie, natomiast wśród polskich influencerów także można znaleźć przykłady hiperseksualizacji. Agata Fong, bardziej znana jako Fagata, już dzisiaj wspomniana na dzisiejszej konferencji, jest jednym z takich przykładów, gdyż poprzez swoje półnagie zdjęcia, ale także poprzez swoje piosenki, tekst których jest z podtekstem seksualnym, demoralizuje młodzież. Ostatnim, ale najbardziej wpływowym czynnikiem jest promowanie tak zwanych antywartości. To jest najważniejszy czynnik, dlatego że wprost wpływa na światopogląd i kreowanie opinii u młodych użytkowników. Dla nas, jako chrześcijan, jednymi z przejawów takich antywzorców yy, są aborcje i stosunki jednopłciowe. Każdy z tych zjawisk jest bardzo aktywnie promowany na Instagramie. Mówi o tym chociażby liczba obserwujących na koncie L G B T lub legalnej aborcji. Pod każdym postem legalnej aborcji jest podany numer do kliniki, by dokonać ją, do czego autorzy treści zachęcają.
Jeżeli chodzi o związki jednopłciowe, to ambasadorkami stosunków takich jednopłciowych w Polsce są modelki Agnieszka Skrzeczkowska i Karolina Brzuszczyńska. Na swoich profilach kobiety otwarcie pokazują swój związek i aktywnie wspierają działalność związaną ze społecznością L G B T. Mniej znaną parą lesbijską jest Magdalena Zimoląg, która zdobyła swoją popularność dzięki zdolnościom do przekształcenia swego głosu w dziecinny, i jej druga połówka Christina. Kobiety również bardzo aktywnie promują związki jednopłciowe na swoich Instagramach. Jak widać, przedstawione konta mają dużą liczbę obserwujących oraz polubień, chociaż brak w nich tak naprawdę wartościowego przesłania poza seksualnym pożądaniem i promowaniem różnego stylu życia. Ślepe naśladowanie takich zachowań prowadzi do uprzedzeń oraz przedmiotowego traktowania kobiet. Dodatkowo dochodzi do porównywania się z innymi, co prowadzi do niskiej samooceny i niezadowolenia z własnego ciała. W rezultacie Instagram promuje nierealistyczne i szkodliwe wyobrażenie o tym, jak powinny wyglądać, a nawet jak powinny się zachowywać kobiety w dzisiejszym świecie. Podsumowując negatywny wizerunek kobiety na Instagramie, stwierdzić można, iż ta platforma może negatywnie wpływać na percepcję społeczną oraz samopoczucie i poczucie własnej wartości kobiet. Dlatego ważne jest dążenie do bardziej zrównoważonego i pozytywnego przedstawiania kobiet, o czym więcej powie Zosia.
Wizerunek kobiety na Instagramie może być bardzo zróżnicowany, ponieważ platforma ta umożliwia użytkownikom wyrażanie siebie w różnorodny sposób. Jednak wśród tych nic nie wnoszących profilach, które przed chwilą mogliśmy zobaczyć, można znaleźć też te wartościowe konta prowadzone przez kobiety. Oto kilka cech, które często występują w wizerunku kobiet na Instagramie. Estetyka i styl życia, inspiracja i motywacja, aktywizm społeczny, kultura ciała i zdrowie, praca i kariera oraz relacje i macierzyństwo. Instagram jest miejscem, gdzie kobiety dzielą się swoimi pasjami, motywują do zmian w życiu oraz ukazują macierzyństwo. Ponadto na platformie można też znaleźć wiele kont do nauki języka obcego lub wszelkiego rodzaju szkolenia. Pierwsze konto dotyczy wizerunku, a dokładniej etykiety i kobiecej elegancji. Prowadzi je Aleksandra Pakuła, która ma szerokie doświadczenie w tej dziedzinie. Jest też autorką wielu książek. Regularnie dzieli się wskazówkami dotyczącymi właściwego zachowania w środowisku biznesowym. Obejmuje między innymi zasady komunikacji oraz ogólne wskazówki dotyczące profesjonalizmu. Na jej profilu można znaleźć porady, jak skutecznie prowadzić prezentację oraz jak zachować się podczas spotkań. Prezentuje również przykłady stylizacji, które w odpowied- są odpowiednie do biura oraz na różne wydarzenia biznesowe. Kolejne konto to przykład dzielenia się swoimi pasjami z innymi. Refleksje Jagny to rodzaj blogu, który w ciekawy sposób ukazuje historię mody. Można wiele dowiedzieć się o stylach oraz subkulturach, które pojawiały się na przestrzeni lat.
Instagram jest też dobrym miejscem, aby nauczyć się języka obcego. Klaudia Fałat regularnie publikuje posty i relacje zawierające mini lekcje języka francuskiego. Skupia się na różnych aspektach języka, takich jak gramatyka, słownictwo oraz wymowa. Wprowadza swoich obserwatorów również w świat kultury francuskiej, dzieląc się ciekawostkami. Sama również mieszka w Paryżu, w Paryżu i, ciężko, i czasami też mówi różne wskazówki dotyczące zwiedzania tego miasta. Następny profil, Dom pełen sztuki na Instagramie, jest idealnym przykładem, że macierzyństwo to cudowny dar. Profil dokumentuje codzienne życie autorki jako matki, dzieląc się chwilami spędzonymi z dziećmi i radościami macierzyństwa. Ewa, czyli autorka konta, dzieli się praktycznymi poradami, organizacją życia rodzinnego, pokazuje też swoje doświadczenie związane z edukacją domową, inspirując innych rodziców do podjęcia takiej formy nauki. Kolejne konto, również o tematyce macierzyństwa. Profil Kreatywne Macierzyństwo to prawdziwa skarbnica inspiracji dla rodziców, prowadzony przez doświadczonego pedagoga Sylwię, która pokazuje pomysły na zabawy z dzieckiem. Ponadto na profilu można znaleźć tipy rodzicielskie oraz wskazówki wychowawcze. Kolejne konto to Pani Motywacja. Skupia się na codziennej dawce motywacji poprzez posty, na których jest napisana krótka myśl albo sentencja. Ponadto inspiruje ona kobiety, by dbały o swoją godność. Podobną tematykę, czyli tematykę motywacji, można znaleźć u Eweliny Chełstowskiej. Na swoim profilu dzieli się swoim codziennym życiem, promuje ona kobiecość oraz to, jak zdobyć pewność siebie i też nie ukrywa tego, że jest osobą wierzącą. We współczesnym świecie popularne jest prowadzenie zdrowego trybu życia, czyli codzienne treningi i zdrowa dieta. Na Instagramie można znaleźć wiele kont o takiej tematyce. Często są prowadzone przez znane celebrytki, tak jak Anna Lewandowska albo Ewa Chodakowska, ale istnieją również profile mniej popularne, które mają interesujące treści i przykładem może być konto Otylii. Instagram to też miejsce, w którym można wyrazić swój aktywizm społeczny. Co prawda w tej dziedzinie dominują inicjatywy lewicowe, lecz można znaleźć też te prawicowe. I przykładem może być konto poświęcone inicjatywie Marsz dla Życia.
Podsumowując, w mediach negatywne aspekty niestety często dominują nad pozytywnymi. Influencerki, które hiperseksualizują swoją treść lub promują nierealistyczne standardy piękna poprzez retuszowanie zdjęć i liczne zabiegi estetyczne, chirurgiczne, mogą wywierać negatywny wpływ na swoich odbiorców. Takie treści mogą również wzmocnić presję na młode osoby, by poddawały się operacjom plastycznym, niezdrowemu odchudzaniu, przesadnemu retuszowi zdjęć, co wpływa na ich zdrowie psychiczne, fizyczne i także postrzeganie własnego ciała. Natomiast promowanie antywartości, czyli aborcja albo ruch L G B T, prowadzi kobiety do zatracenia własnej godności i kobiecości.
Mimo przewagi negatywnych wzorców istnieją również pozytywne. Kobiety promujące samoakceptację, pasję i autentyczność starają się przeciwdziałać szkodliwym trendom. Kobiety dzielą się swoim doświadczeniem macierzyńskim lub chętnie udzielają wskazówek dotyczących nauki na przykład języka obcego. Te pozytywne wzorce inspirują do samoakceptacji naturalnego piękna i samodzielnego myślenia, oferując alternatywę dla szkodliwych treści.
Chociaż negatywne wizerunki kobiet na Instagramie przeważają, jednak istnieje rosnący ruch pozytywnych wzorców, które starają się przeciwdziałać tym szkodliwym trendom. Wzmocnienie i promowanie takich pozytywnych przykładów jest klucz, kluczowe dla zdrowego rozwoju młodych dziewczyn i budowania realistycznych, zdrowych standardów piękna. Dziękujemy bardzo.